Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że mam okazję się widzieć z Państwem chociaż w taki sposób, ponieważ w dobie dzisiejszych czasów i w sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy, na pewno raz jest to trudne, a dwa, takie spotkania, jakie gdzieś zawsze co roku mają miejsca na zasadzie konferencji, kursokonferencji, to jest nie tylko możliwość spotkania się i wymiany właśnie doświadczeń, ale gdzieś podzielenia się wiedzą i elementami, nad którymi pracujemy, które uważamy za dobre, a pomaga nam to wyciągać wnioski, doskonalić się w tym, co robimy i na pewno jest to coś, co kieruje nas do tego, żeby cały czas się rozwijać, a gdzieś w tej sytuacji, gdzie tego nie mamy, taka możliwość spotkania się z Państwem jest na pewno fajnym wydarzeniem i miejmy nadzieję, że takich sytuacji jak dzisiaj będzie takich okazji będzie dużo więcej. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że materiał, który dzisiaj nagrywamy, jest przykładem treningu, który możemy niejednokrotnie wykorzystać w wielu sytuacjach, zwłaszcza w sytuacjach, kiedy nie zawsze mamy dostęp do pełnej bazy i infrastruktury, nie mamy jak skorzystać z siłowni, ale nawet jeśli mamy takie sytuacje, mamy taki sprzęt, mamy taką infrastrukturę, możemy taki trening wykorzystać jako trening prewencyjny, trening dodatkowy, forma jednostki treningowej lub wprowadzenia do treningu właściwego. Także elementy, które pokażemy w dzisiejszym materiale, możemy wykorzystać we wszelaki sposób, używając ich w różnych formach treningu. Tak? Także jest to trening na pewno ogólnorozwojowy, jest to trening, który możemy stosować w zasadzie na każdym poziomie wytrenowania. Oczywiście uwzględnieniem indywidualizacji i utrudnienia czy trudności form i tych właśnie środków treningowych. I oczywiście biorąc pod uwagę cały cykl treningowy, tak? Nie wykorzystamy tego typu treningu o dużej objętości w sytuacji, kiedy gdzieś już mamy jednostkę treningową na siłowni, a pojutrze mamy przed sobą mecz, także na pewno robimy to wszystko korzystając z naszej wiedzy i tego, co mamy zaplanowane w całym mikro, makro cyklu treningowym, ale jest to na pewno fajna sprawa i ja tak uważam, dlatego ja z tego korzystam. Zarówno jeśli chodzi o rozgrzewki, tak jak powiedziałem, zarówno jeśli chodzi o trening prewencyjny i może być to, tak jak dzisiaj dla nas w naszym przykładzie było to wykorzystane w formie tak naprawdę treningu siłowego, ponieważ dziś sytuacja związana i z epidemią, i z bałaganem tym związanym z koronawirusem spowodowała na przykład to, że nie odbyliśmy zaplanowanej wcześniej jednostki treningowej na siłowni, dlatego gdzieś dłuższa forma rozgrzewki dzisiaj pomogła nam te straty nadrobić.